Cześć, witam Cię bardzo serdecznie. Z tej strony Beata Glińska. Co tydzień dzielę się tutaj z Tobą tematami mindsetu, biznesu i budowania życia oraz biznesu na własnych zasadach. Ale wiem też jedno. Wiele kobiet, mimo że z zewnątrz wszystko wygląda ok, w środku czuje, jakby się dusiły. Czują, że utknęły, myślą, że nie ma innej drogi albo że jest już za późno. I właśnie dlatego dziś startuję z czymś wyjątkowym. W miniony weekend poczułam mocny impuls. Wewnętrzny głos, który mówił mi: nagraj to. Zrób miejsce dla kobiet, które czują, że są gotowe na więcej. I tak powstał ten pięciodniowy, codzienny cykl mini podcastów Jestem gotowa na więcej. Każdego dnia poruszę jeden temat, który pomoże Ci zajrzeć głębiej w siebie, zatrzymać się i może pierwszy raz od dawna zobaczyć i zadać sobie pytanie: czego tak naprawdę pragnę? Czy to, w czym teraz jestem, to moja droga, czy tylko bezpieczny wybór? To będzie cykl pełen prawdy, bez owijania w bawełnę. Ten cykl to nie motywacja, to iskra do zmiany, do odzyskania siebie, do przypomnienia sobie, kim jesteś, zanim świat powiedział ci, kim powinnaś być. Dla kobiet, które czują, że czas przestać żyć w zawieszeniu. Dla kobiet, które chcą nie tylko słuchać, ale też zdecydować. Bo na końcu tego cyklu dam Ci przestrzeń na coś ważnego. Na decyzję. Czy jesteś gotowa otworzyć się na nowe, na więcej, na siebie? Jeśli czujesz już teraz, że coś w tobie drga, to znaczy, że ten cykl jest właśnie dla ciebie. To co, zaczynamy? Dzień pierwszy. To nie egoizm, to decyzja. Ja też się liczę. Czyli kiedy postawiłam siebie na pierwszym miejscu, zaczęłam odzyskiwać życie. Zatrzymaj się na moment. Zatrzymaj się w tym biegu, w tych wszystkich muszę, powinnam, nie mam wyjścia. I weź głęboki oddech. I jeszcze głębszy wydech. Dziś chcę z Tobą porozmawiać o czymś, co może zmienić wszystko. O decyzji, która może ocalić nawet Twoje życie. Tak, jak uratowała moje. O wyborze, by postawić w końcu siebie na pierwszym miejscu. Nie z egoizmu, z miłości, z odwagi, bo kiedy kobieta wraca do siebie, wszystko zaczyna się układać. Pamiętam ten dzień, jakby wydarzył się wczoraj. Nie dlatego, że był spektakularny, wręcz przeciwnie. Ale to właśnie wtedy coś się we mnie rozpadło. Na zewnątrz wszystko wyglądało idealnie. Mała firma, klientki, marka, którą sama zbudowałam. Byłam tą ogarniętą, tą silną, tą, co daje zawsze radę. Ale w środku?
Czułam się jak wrak. Zmęczona tak bardzo, że budziłam się bardziej wykończona niż zasypiałam. Smutna, choć uśmiechałam się do świata. Wypalona, choć wciąż działałam na pełnych obrotach. Miałam wrażenie, że moje życie należy do wszystkich, tylko nie do mnie. Rodzina, klientki, obowiązki. A ja gdzieś po drodze przestałam istnieć. Nie pamiętam, kiedy ostatni raz zrobiłam coś tylko dla siebie. Nie z obowiązku, nie z litości, nie z przymusu. Moje ciało zaczęło szeptać, ale ja to ignorowałam. Potem krzyczeć, aż w końcu wydało wyrok. W ciągu 4 miesięcy rozchorowałam się poważnie. Byłam wtedy w ciąży i efekt tej zaawansowanej choroby sprawił, że urodziłam przedwcześnie w 7. miesiącu. Moje ciało powiedziało dość. Moja dusza błagała o ratunek. To był kubeł lodowatej wody. Spojrzałam w lustro i nie poznałam tej kobiety. Bez blasku, bez siebie. I wtedy podjęłam decyzję. Nigdy więcej. Nigdy więcej nie oddam siebie za cenę spełnienia czyichś oczekiwań. Bo jeśli ja zniknę, co zostanie? Na początku bałam się jak nigdy wcześniej. Że jeżeli dokonam zmian, pójdę pod prąd, że ludzie się odwrócą, że powiedzą, że jestem egoistką, że mi odbiło, że zawiodę tych, którzy na mnie liczyli. Ale wiesz co? Najbardziej bałam się tego, że jeżeli nic nie zmienię, to już się nie podniosę. W naszej kulturze nauczyłyśmy się, że bycie dobrą kobietą to poświęcenie, że miłość to zapominanie o sobie, że odpoczynek to luksus, że sukces kosztuje wszystko – zdrowie, rodzinę, siebie. Ale to jest kłamstwo. I ja w końcu przestałam w to wierzyć. Zmieniłam otoczenie, zmieniłam sposób myślenia, zaczęłam nową drogę, nowy biznes, choć miałam w sobie więcej strachu niż pewności. Ale miałam też coś więcej – nadzieję. Zaczęłam od rzeczy, które kiedyś wydawały mi się stratą czasu. Chwila poranku tylko dla mnie, spacer bez telefonu, rozmowa z samą sobą zamiast wieczne analizowanie, ocenianie się i zadręczanie tym, co kto sobie pomyśli. Zaczęłam inwestować w rozwój, choć na początku trzęsłam się, kupując bilet. Zaczęłam mówić nie, choć serce waliło jak młot. Ale z każdym małym tak dla siebie odzyskiwałam kawałek życia. Ludzie zaczęli się zmieniać, relacje układać na nowo, biznes rozwijać się bez wypalenia, bo kiedy twoja energia jest prawdziwa, nie musisz nikogo przekonywać. Przyciągasz z lekkością, z autentyczności, bo jesteś sobą.
Może teraz tego słuchasz i myślisz, nie dam rady. Może wszystko wokół się kręci, a ty czujesz, że wypadasz z własnego życia. Może czujesz się niedostrzegana, niedoceniona, niezrozumiana, nieważna, nawet dla siebie. To nie jest słabość. To sygnał. Twoje serce cię woła. Nie czekaj, aż się rozpadniesz, aż będzie za późno lub ktoś inny cię zauważy. Zobacz siebie. Wybierz siebie. Nie jako egoizm, ale jako akt odwagi. Bo kiedy ty się liczysz, świat zaczyna się zmieniać. Zrób dziś coś, co będzie twoim tak dla siebie. Jedną, jedyną rzecz. Idź na spacer bez telefonu, usiądź w ciszy i zapytaj, czego ja potrzebuję. Powiedz nie tam, gdzie zawsze mówiłaś tak, choć w środku krzyczałaś. Zacznij. Nie musisz mieć siły na wszystko. Wystarczy siła na pierwszy krok. A jeśli czujesz, że ten podcast mówi do ciebie, napisz. Nie musisz być sama. Jeśli znasz kobietę, która potrzebuje tych słów, wyślij jej ten odcinek. To nie egoizm, to decyzja. Ja też się liczę. Z tym Ci dziś zostawiam. Możesz w komentarzu podzielić się, czy wynosisz jakąś wartość z tego nagrania dla siebie. A ja już z tego miejsca zapraszam Cię na jutrzejszy odcinek. Linki do moich profili znajdziesz w opisie do tego nagrania. Do zobaczenia jutro. Pozdrawiam.